Teatr ogródkowy, a w tym ogródku facet w cylindrze z muszką we fraku. Czy to jakaś bajka, czy to fikcja, czy to kpina, czy poszukiwanie tej istoty teatralnego spotkania. Istoty mówię, bo teatr przecież się na wolnym powietrzu urodził. Urodził się w czasie Dionizyjskiego Festiwalu, żył w czasach średniowiecznych przed kościołami, żył komedii dell'arte na otwartych przestrzeniach i żył w XIX wieku, tu, w Dolinie Szwajcarskiej, kiedy w teatrach zamykali się w zamkniętych, ciemnych salach, tu, w Dolinie Szwajcarskiej takie krzyki, takie brawa, takie spokojne, a przecież niezwykle kulturalne spotkania. Dolina Szwajcarska, jaką budujemy, ma być codziennym, całorocznym, docelowo, również ze ślizgawką, która tutaj niegdyś bywała, salonem na wolnym powietrzu. Takim właśnie miejscem, do którego można przyjechać rowerem, do którego można wejść z pieskiem, jak w Holandii, jak w Kopenhadze, gdzie odbywa się letni festiwal. Taka jest Europa.
Idea teatrów ogródkowych w ogóle bardzo mi się podoba. Ja sama byłam przez 3 lata przewodniczącą jury Teatru Ogródkowego, a to, co dzisiaj się dzieje, no to zobaczymy. Jeżeli warszawiakom się spodoba, to jednak wszystkie teatry się będą dzisiaj prezentowały i tu, i pod Pałacem Kultury. I jest to jakieś uświetnienie naszego miasta. A ty?
Myślę, że jest to uświetnienie naszej pracy, teatru, dlatego że teatry jakoś tak trochę skostniały. Natomiast pomysł takiej kawalkady, parady, trochę takiej z tradycji kawalkady cyrkowej, nie odbiega od wspaniałej, naturalnej, ogromnej tradycji teatru.
Wzorem Tespisa, pierwszego aktora, który wyprowadził aktora w lud, zdjął z koturnów, my ruszyliśmy, prawda, też w lud, promując nasze teatry. Tak jak Tespis.
Trochęśmy bałaganu zrobili w Warszawie, ale bardzo serdecznie nas przyjmują, nawet nie klną. Także miło. Wszystkiego.
W reżyserii Grzegorza.
Nagle patrzę, nie ma. Omega. A ze ściany ścienny pip, zegar. Puszka z mięsem pod kredensem, jedna płyta znakomita, jedwab 2 metry, 4 swetry, 3 rowery, 4 pulowery, zginął medalion z taką konwalią, szmaragd z jawy, 8 kilo kawy, jeszcze baleron wisiał na haku. Zginął Matejko, 2 kosaków i 2000 dolarów. Ach, biedna sierotka, maskotka, idiotka, katka, katka, taty nie ma. <laughs> Mama w Kopenhadze. A cóż ja na to poradzę? Tka, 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 tka.
Ten ram-tam-tamek to nudziarz i już.
Au, ledwo dajesz mi wyjść, ja pukam do drzwi. Bo ja naraz chcę oglądać drzwi z obu stron. Gdy mnie puścisz przed dom, ja pod progiem będę stać. Wpuść mnie przez próg, ja za chwilę zechcę wyjść. Ledwo dajesz mi wyjść, ja pukam do drzwi.
Ten ram-tam-tamek to dziwaczny kot.
Moim zdaniem szkoda czasu na gadanie.
Robi wszystko po swojemu.
Moim zdaniem dobrze będziesz miał. Wow, wow z tamtamem.
Głównie idzie o to nam, żeby ten dzień był rzeczywistą propagandą teatru i zachęceniem publiczności do odwiedzania teatrów częściej niż to bywa do tej pory.
Z nie wiadomo jakich przyczyn dzieciom wciąż się wciska kity.
Bajdy!
Bzdury!
Zwykłe kłamstwa!
Ordynarne oszukaństwa.
Po zajączkach, co po łączce,
Dziećmi skaczą.
Se pod rączkę.
Ten, kto takie bajdy kleci, strasznie bałamuci dzieci. A kto bałamuci dzieci,
Ten do nieba nie poleci.
Życie kulturalne w Warszawie jest pewnym fenomenem, jeżeli mówimy o teatrach w Warszawie, ponieważ mamy scen instytucjonalnie działających stale, finansowanych przez miasto 27 w 17 teatrach miejskich. Mamy 4 teatry samorządu wojewódzkiego, mamy teatry narodowe, mamy ogromną ilość teatrów prywatnych, które albo się skrzykują tylko do określonego projektu, albo stale istnieją tak przez cały rok i miasto stołeczne Warszawa dopłaca do ich premier. Jak Teatr Adekwatny, Montownia. Mógłbym długą listę tych teatrów wymieniać, czyli to jest pewien fenomen życia kulturalnego w Warszawie. I ten fenomen chcemy pokazać mieszkańcom jak najszerzej. Czyli nie zamykać się w swoich scenach teatralnych, w tym przybytku sztuki, który wydaje się, że jest taki hermetyczny. Natomiast wcale nie, bo pokazujemy, że źródło teatru to jest ruch, słowo, muzyka i także pewne elementy ludyczne, jarmarczne, od czego się wcale nie wypieramy.
Pieśni gwiazd i niebieskich sfer, pieśni błękitnych łąk, pieśni mężnych i prawych serc i spracowanych rąk, pieśni cierpliwych słów, pieśni otwartych bram. Nie pobłażaj już nigdy złu i pomóż pieśni nam. Wiary dodaj i sił, mroźny, wilgotny czas. I już nigdy nie pozwól być, jakby nie było nas.
To jest dla bardów, że tak powiem, jedność. Pisanie, komponowanie i występ, kontaktowanie się z publicznością, wymiana emocji, nastrojów, myśli między bardem a słuchaczem. I dlatego wydaje mi się, że przybycie bardów, konkurs młodych, nie tylko młodych wykonawców z tego kręgu w ramach ogródków warszawskich jest pewną logiczną konsekwencją, bo Przemawiają ze sceny do ludzi o ważnych sprawach.
Farbowane włosy, farbowane usta, farbowane serce, kolorowa pustka, farbowane włosy, farbowane usta, farbowane serce, kolorowa pustka.
Karuzela, karuzela, na Bielanach co niedziela, beczka śmiechu i wesela, a muzyczka, muzyczka nam gra.
Jak przyjemnie, gdy świat kręci się w koło, świat cały, ty i ja.
Przyjemnie tak.
Jak przyjemnie, że się jeszcze przed sobą tych niedziel tyle ma.
Karuzela, karuzela, na Bielanach co niedziela, beczka śmiechu i wesela, karuzela, karuzela.
I feel pretty, oh so pretty, I feel pretty and pretty and bright, and I pity any boy with me tonight.
Beczka śmiechu i wesela, karuzela, karuzela, tak było!
Panowie, kruche babeczki z mózgiem. Przyrządzamy nadzienie. Mózg namoczyć na pół godziny w wodzie. Opłukać, obrać z błony i pokroić w kosteczkę. W rondelku zasmażyć drobno posiekaną cebulkę na jasno-złoty kolor. No, foremki na babeczki dokładnie umyć i wysuszyć. No i jak przyrządzić ciasto kruche? No, mąkę przesiać na stolnicę. No, wiadoma rzecz, stolnica. Dodać masło lub margarynę i posiekać z mąką krupczatką. Wszystkie składniki połączyć razem, dodać żółtka, szczyptę soli, zostawić w zimnym miejscu, ale pod przykryciem na godzinkę. No a ciasto?